Czeski Klub Samochodowy Weteran Rally Hradec Králové i Urząd Miasta w Kudowie-Zdroju zorganizowały w Parku Zdrojowym zlot zabytkowych pojazdów.
Zlot aut zabytkowych w Kudowie-Zdroju odbywa się po raz drugi. Już kiedyś, myślę, że około 8 lat temu, gościliśmy u siebie w Kudowie zabytkowe auta, a teraz ponownie możemy podziwiać tak piękne, stare, zabytkowe samochody.
Máme tady 40 veteránů, bydlíme v hotelu Verde Montana. Je to z celé České republiky, tady jsou auta. Když se podíváte, tak je to jak z Moravy, tak západních Čech. Máme tady i jednu polskou posádku, máme tady 6 německých posádek.
Najstarsze z tych aut pochodzi z 1908 roku, a pozostałe głównie są z okresu lat 30.
Stojíme před americkým automobilem Buick Model 10, který byl vyrobený firmou Flint v Michiganu, je z roku 1908. To znamená, že je 111 roků starý. No, zajímavý na něm je to, že to je OHV motor a ještě k tomu čtvercový. Na svou dobu je to úplně něco originálního. To ještě Evropa neznala. Motor má vodní čerpadlo, diferenciál má auto a je pouze dvourychlostní, má to planetovou převodovku, jedničku zpátečku a dvojka je na přímý náhon.
Je to rok 1937, takže kolik? 81.
Przyjechałem na rajd organizowany przez klub z Hradec Králové Cadillaciem z roku 1952. Przeglądając aukcję eBayu w Stanach Zjednoczonych, trafił mi w oko akurat samochód z roku tego, co mówiłem, 1952. Akurat ja jestem też z tego samego roku i myślałem, będzie dobrze, jak go kupię i będziemy współpracować. No, na razie po 10 latach od restauracji, która trwała, no, współpraca układa się dobrze. Nie zawiódł mnie jeszcze na drodze.
Wszystkie zabytkowe samochody brały udział w konkursie na najbardziej eleganckie zabytkowe auto. Jury konkursu przyznało 10 wyróżnień. Pamiątkowe puchary dla wyróżnionych ekip zostały wręczone przez przewodniczącą Rady Miejskiej Sylwię Bielawską oraz burmistrza Kudowy Zdroju Anetę Potoczną.
Już jesteśmy po rozmowach z organizatorami, bardzo sobie chwalili tutaj przygotowanie tej imprezy i jak najbardziej przyjęli nasze zaproszenie na rok przyszły.
Na zakończenie tego wydarzenia w muszli koncertowej odbył się koncert orkiestry Blach Kapela reprezentującą gminę Jasienice na Śląsku Cieszyńskim.